Godzinie dwudziestej trzydzieści, mimo szalejącego wiatru dochodzącego do dwunastu stopni w skali Beauforta, zapada decyzja: płyniemy. Cumy zostają rzucone, Heweliusz z sześćdziesięcioma czterema osobami na pokładzie rusza wprost w paszczę lwa. Początek rejsu jest walką. Wyjście z portu przy takim wietrze to manewr karkołomny, ale Ułasiewiczowi się udaje. Gdy jednak prom mija główki portu i wypływa na otwarte morze, piekło się rozpęta na dobre. Fale wysokie na sześć metrów uderzają w burtę z siłą taranów. Wiatr wyje tak głośno, że zagłusza pracę silników. Pasażerowie w swoich kajutach nie mogą spać. Statek nie kołysze się, on rzuca się na falach jak zabawka. W mesie przesuwają się meble, ze stołów spadają naczynia, ale to, co dzieje się na pokładzie samochodowym, jest znacznie groźniejsze. Gigantyczne siły działają na łańcuchy mocujące ciężarówki i wagony. Stal trzeszczy, naprężona do granic wytrzymałości. Około godziny trzeciej nad noc sytuacja staje się krytyczna. Heweliusz znajduje się w pobliżu niemieckiej wyspy Rugii. Wiatr wieje już z prędkością stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. To nie jest sztorm, to huragan. Kapitan Ułasiewicz próbuje manewrować, by ustawić statek dziobem do fali, ale chory Heweliusz, obciążony betonem i źle rozmieszczonym ładunkiem, nie słucha steru tak, jak powinien. Wtedy następuje pierwszy, złowrogi znak. Systemy alarmowe na mostcie zaczynają wyć. Czujniki przechyłu wariują. Statek nagle kładzie się na burtę.
Najbardziej szokujące jest jednak to, co wydarzyło się później. Całą mrożącą krew w żyłach historię opowiedziałem w pełnym odcinku na moim kanale Na Linii Życia. Kliknijcie w link, żeby zobaczyć, jak to się wszystko skończyło.